Serio? Nie wierzę. Oscorp ma laboratorium w kanałach? Norman pewnie stworzył to miejsce dla Connorsa w dawnych czasach. I to w tajemnicy. Ciekawe, czy to ta sama próbka, której Connors użył pierwotnie. Nad czym do licha Norman kazał tu pracować Connorsowi? Coś tu kiedyś było. Mutualizm? Connors zawsze sądził, że rozwiązaniem jego problemów są inne organizmy. Zbudowali pomieszczenie czyste. Chwila. Taki sam akcelerator cząstek jest w fundacji. Connors rozszczepiał nim jakiś minerał? To przeze mnie? Świetnie, prąd wysiadł. Okej, z czym mamy tu do czynienia? To nie ten... Nie. Hej, doktorku, gotowy na badania okresowe? Dam radę.
Już to przerabialiśmy, Connors! Jeśli mnie słyszysz, przydałaby mi się pomoc! Jesteś Kurt Connors! Genialny naukowiec! Popełniłeś kilka błędów, ale to nie musi się tak skończyć! Chcesz, żeby właśnie tak zapamiętała cię rodzina? Możesz jeszcze z nimi być! Pomyśl o żonie! O synu! Potrzebują cię! Nie pozwól, żeby twój syn dorastał bez ojca! Musisz walczyć! Dla niego!
Wszystko na nic.
Mam antidotum! Daj sobie pomóc! Padł! Muszę szybko działać. Przestań się opierać! Tylko w ten sposób możesz wrócić! Ten ogon jest niebezpieczny! Mogliśmy już dawno to skończyć! Nie ruszaj się! Wracaj na... Już raz cię ocaliłem! I znowu to zrobię! Mogę na dobre cię wyleczyć! Musisz tylko współpracować!
O nie, nie ma mowy! Naprawdę nie jestem teraz w nastroju na użeranie się z rozjuszonym jaszczurem! Nie pozwolę na to! Stój! Krzywdzisz ludzi! Super! Policja wkroczyła do akcji. Ludzie! Uciekajcie! Zwolnij! Trochę za wolno! Ja to załatwię! Nie pomagacie! Żartujesz sobie ze mnie, Connors? Wiesz, że nie chcę tego robić! Nie ruszaj się! Łowcy! Serio? Sami się prosicie! Cholerni łowcy! Mieliście się odczepić! Mam już dość tego polowania na lizaka. Nie mam na to czasu!
Honor! No to jedziemy! Nie mogę się przebić! Szlak igła utknęła! Nie stracę tego antidotu! Wow! O nie! Co niby zrobisz na górze? Odlecisz? Nie, nie masz gdzie uciec! Connor!
Co za piękne stworzenie.
Złapię cię! Czy to jest? Regeneracja jest taka super i taka ohydna. Dobra, jeśli mam cię skrzywdzić, to to zrobię. Ile razy ci pomagałem? Myślałem, że choć raz mi się odwdzięczysz. Jesteś za słaby, żeby odzyskać kontrolę. Sam będę musiał cię stamtąd wyciągnąć. Rodzina słusznie cię zostawiła. Nie jesteś dość silny. No serio? Ten ogon to lekka przesada z ewolucją. Boją się ciebie. I ty to wiesz. Te kolce naprawdę są ostre.
Mogę tak całe wieki. Nie robię tego nawet dla siebie! Harry cię potrzebuje! Pamiętasz go? On umiera, doktorze! Ile? Byłbym zapomniał. Poznał nową sztuczkę. Jesteś za słaby, żeby odzyskać kontrolę. Sam będę musiał cię stamtąd wyciągnąć. Rodzina słusznie cię zostawiła. Nie jesteś dość silny. Boją się ciebie. I ty to wiesz. Nie może tam wiecznie żyć. Robię tak całe wieki. Nie robię tego nawet dla siebie. Harry cię potrzebuje. Pamiętasz go? On umiera, doktorze! Nie mogę go stracić! Tylko ty jesteś w stanie mu pomóc! Potrzebuję kostiumu! Musisz mi pomóc go przekazać! Tego paska!
Jeśli się zbliżę, mogę wstrzyknąć mu antidotum w dziąsła! Czas na lekarstwo!
Kto ci to dał?
Harry Osborn. Mówił, że to pańskie dzieło.
Chodź ze mną. Tak jak przypuszczałem.
Tutaj jest!
Hej, hej, czekajcie! Zobaczę to z bliska. Spokojnie, spokojnie. Fascynujące.
No już!
Co to takiego?
To kawałek meteorytu, który wiele lat temu spadł za miastem. Tam znaleźliśmy to.
Mam na sobie kosmitę?
Nazywamy go symbiontem. Łączy się z ciałem na poziomie wewnątrzkomórkowym. W tym wypadku z Harrym Osbornem. Harry ci go dał?
Nie do końca. Byłem ranny i...
On cię wybrał. A więc jest jeszcze gorzej, niż mogłem się spodziewać. Musimy zawiadomić Oscorp. Trzeba to zniszczyć.
Zniszczyć nas? On mnie wybrał, doktorze. Czyni mnie lepszym Spider-Manem.
Namierzyłam cel. Idę za nim.
MJ, cieszę się, że dzwonisz. Jak się masz?
W porządku. Upycham kolejne pudła w domu. Dzwoniłam do Harry'ego. A co u ciebie? Widziałam wiadomości o pościgu.
Wszystko super! Connors jest zdrowy, a kostium nadal daje czadu i najwyraźniej nazywa się symbiont. A no i jest obcy! Niezły odjazd, co nie?
<laughs> Że co? Nie brzmisz na zmartwionego.
Trochę mnie to martwi, ale bez niego nie powstrzymałbym Connorsa.
Peter, wasza dwójka zniszczyła pół miasta. Widziałeś, co zostało z muzeum? Jestem zdziwiona, że nikt nie zginął.
A ja nie! Wiesz, że musiałem go wyleczyć. Po co? Miałem pozwolić, żeby dalej siał zniszczenie?
Nie o to... Dziś będę już pracować stąd. W końcu mam wenę do pisania tekstu, który Jonah powinien zaakceptować. Może jak wrócisz później, będę miała czym się pochwalić.
O co jej chodziło? Pewnie stresuje się pracą. Lepiej dam jej spokój. A tymczasem zobaczmy, komu możemy pomóc.